Pewnie mieliście okazję w ostatnich dniach postać trochę w korkach i zauważyć, że szaleństwo zakupowe ruszyło na dobre. Święta, Mikołajki, kolejki, ruch wszędzie. Więc postanowiliśmy Wam trochę to zadanie ułatwić i przygotowaliśmy kolejny poradnik prezentowy. Tym razem mamy dla Was wspólny wybór redakcji Góry i firmy CRAGstore, która jest przedstawicielem takich marek jak Black Diamond, Pieps, Gregory Packs, Ticket to the Moon, Trangia, Gerber Gear i wielu, wielu innych. Jeśli szukacie prezentu dla biegacza, to fajną propozycją są nowości od Black Diamond. Po pierwsze czołówka, zawsze fajne rozwiązanie na prezent. Cała seria Distance została w Black Diamond opracowana we współpracy z ambasadorką Hillary Gerardi, amerykańską biegaczką, która naprawdę porządnie przykłada się do tych testów. Jest to kobieta, która w zeszłym roku ustanowiła rekord wejścia na Mont Blanc, więc faktycznie testuje ten sprzęt w najhardszych warunkach. Czołówka, wiadomo, niezbędny element wyposażenia w sezonie jesienno-zimowym. W zasadzie wszystkie treningi odbywają się po zmroku, a w górach coś, co musimy mieć ze sobą cały rok. Czołówek do wyboru mamy dużo, natomiast to, co wyróżnia Distance LT 1100, to przede wszystkim stosunek mocy do wagi. Niecałe 100 gram, a jednocześnie bateria o pojemności ponad 2000 mAh. Na 300 lumenach czołówka wytrzyma około 14 godzin, ale podobnie jak w innych czołówkach Black Diamond, bardzo ważną funkcją jest tutaj Power Tap, czyli dotykowa technologia doświetlenia, tutaj do mocy maksymalnej 1100 lumenów. Dzięki temu możemy sobie doświetlić wszystko, co może nas zaskoczyć w terenie. Po 10 sekundach czołówka wraca do trybu podstawowego, czyli 300-600 lumenów, w zależności od tego, jak mamy ją ustawioną, możemy sobie to natężenie światła regulować. To, co też jest ciekawe w tej czołówce, to sama jej konstrukcja. Cała elektronika mieści się w przednim panelu, który dość łatwo można wypiąć. Natomiast druga część to bateria. Można tą baterię naładować albo dokupić zapasową. Do tego w całej serii Distance pojawiają się elementy odblaskowe. Tak samo jest na czołówce.
Druga niezbędna rzecz zimą, również podczas biegania i fajny pomysł na prezent to rękawiczki. W serii Distance Black Diamond mamy kilka nowości. Hybrid Light to najcieplejszy wariant softshellowy z całej serii Distance. Trzywarstwowy materiał. To, co jest takim fajnym wyróżnikiem, to przestrzeń na zegarek. Zresztą w obu rękawiczkach, więc można sobie wybrać, czy zegarek nosimy na lewej, czy na prawej. Od wewnątrz mamy antypoślizgowy silikonowy print, natomiast z drugiej strony impregnacja DWR i odblaskowe logo. Poza tym, tak jak w wielu modelach Black Diamond, dotykowe panele na palcach, więc w dowolnym momencie możemy sobie coś pogrzebać w telefonie, włączyć, wyłączyć Stravę bez ściągania rękawiczek. Kolejne dwie propozycje to prezenty dla wspinaczy. Jesień i zima to czas, kiedy wspinacze zamykają się w bulderowniach, pakerniach, kampusach. I tu z pomocą przychodzą różnego rodzaju przenośne przyrządy treningowe. Tutaj mamy pięciokątną mobilną tablicę od francuskiej firmy YY Vertical. Można ją zawiesić w kilku ustawieniach. Dzięki temu po przekręceniu mamy różne rodzaje i różne głębokości chwytów. Jest więc wystarczająco dużo możliwości na jesienno-zimowe treningi, a wiosną, latem można tablicę zabrać w skały, powiesić sobie na drzewie i rozgrzać się przed wspinaniem. Druga propozycja od YY to w zasadzie cały zwierzyniec. Tutaj mamy akurat leniwca, ale w serii jest też bizon, tygrys szablozębny, panda, no jest tego sporo. Woreczek na magnezję i niech Was nie zmyli wygląd woreczka, nie jest to woreczek na magnezję dla dzieci, aczkolwiek ponieważ design jest na tyle atrakcyjny dla młodych wspinaczy, YY przewidział to i mamy dwa rozmiary, więc jeśli jeździcie w skały z dziećmi, najlepiej od razu kupić dwa woreczki w większym i mniejszym rozmiarze. Dwie kolejne rzeczy to prezenty takie mocno uniwersalne, lifestyle'owe. Pierwsza propozycja to nerka od firmy Ticket to the Moon, która produkuje głównie hamaki, natomiast mają też w swojej ofercie kilka produktów, które pojawiły się powiedzmy przy okazji i takim właśnie jest ta nerka, ponieważ jest robiona ze ścinek materiału wykorzystywanego do produkcji właśnie hamaków. Dlatego jeśli kupicie taką nerkę na prezent, to macie gwarancję, że jest jedna jedyna taka, bo każda wygląda trochę inaczej. Zarówno na zewnątrz, jak i w środku tych materiałów jest mnóstwo, cały miks kolorów, wszystko co akurat zostało po ostatniej partii hamaków.
Prezent bardzo praktyczny, oryginalny, no i przy okazji ekologiczny. Mówi się, że nie ma bardziej obciachowego prezentu pod choinkę jak skarpetki, ale nie oszukujmy się, pod każdą choinką jakieś skarpetki są. Więc jeśli już są, to najlepiej, żeby fajnie wyglądały. Skarpetki Teco Active 2.0 to taki właśnie dwa w jednym. Z jednej strony funkcjonalne, techniczne z wełną merino w składzie, ale jednocześnie nie są szarobure, mają fajny kolorowy design. Kolejne dwa prezenty, tym razem kemping i fani gotowania pod gołym niebem. Pierwsza propozycja to przybornik Gerbera. Rozmiary bardzo kompaktowe, ale całkiem sporo możliwości. W zestawie mamy łyżkę, łyżkowidelec, szpatułkę, otwieracz do puszek, butelek, obierak do warzyw i dodatkowo możemy sobie skomponować szczypczyki. Dla fanów minimalizmu kuchenka Microlight od szwedzkiej firmy Trangia. Składa się z kilku elementów, ale jak widać wszystkie można bardzo sprytnie pochować. W zestawie mamy palnik spirytusowy, podstawkę, no i to wszystko elegancko tworzy malutki zestaw do szybkiego zagotowania wody na herbatę albo jakiegoś małego śniadania. Z oferty Gerbera mamy jeszcze jedną rzecz, która sprawdzi się na kempingu, ale też na różnego rodzaju wyprawach albo dla kogoś, kto w ogóle nie ma nic wspólnego z outdoorem, za to lubi siedzieć w garażu i grzebać w starym samochodzie. Dual Force, tak się nazywa to urządzenie. Przede wszystkim ma kombinerki, które mogą mieć dwa rozstawy i sporo innych przydatnych narzędzi, takich jak pilnik, nóż, piła do metalu i drewna oraz ciekawie rozwiązany wkrętak, który jest wycentrowany, w związku z tym bardzo wygodnie się nim pracuje. Są też zapasowe bity, no w zasadzie pełen set rzeczy do wielogodzinnego majsterkowania. Na koniec mamy już trochę większy gabaryt, coś dla fanów turystyki, plecaki Gregory Pax. Tutaj mamy akurat wariant damski Juno, wariant męski nazywa się Citro, więc są dwa dedykowane typy. Różnią się kolorystyką, ale też dopasowaniem systemu nośnego. To, za co wiele osób ceni plecaki Gregory'ego, to jest głównie konstrukcja pleców. Mamy siatkę, która tworzy przestrzeń między plecakiem i plecami. Dzięki temu daje nam lepszą wentylację, przepływ powietrza.
Ale oprócz tego jest też kilka innych gadżetów, jak na przykład uchwyt na okulary i, tak jak w większości plecaków Gregory'ego, schowany rain cover. Więc nawet jeśli ktoś ma plecak w góry, to zawsze może dostać lepszy. Ostatnia propozycja już typowo dla skiturowców. No, trzeba powiedzieć szczerze, że nie jest to najważniejszy element wyposażenia, jest to typowy gadżet, ale jak wiadomo, gadżety najtrudniej sobie samemu kupić, więc jeśli ktoś ma już cały sprzęt i chcemy mu kupić coś drobniejszego w prezencie, to zamiast wybierać kolejną czapkę albo rękawiczki, można kupić właśnie taki inklinometr, bo tak to się nazywa, marki Pips. Każdy, kto chodzi na nartach i był na jakimś kursie lawinowym, zna sposób mierzenia kątu nachylenia stoku za pomocą kijków, natomiast to urządzenie ułatwia zdecydowanie sprawę. Wystarczy kliknąć on i jeśli położymy kijek w płaszczyźnie stoku, od razu widzimy odpowiednie nachylenie, dodatkowo temperaturę, czyli dwa parametry, które są podstawą do oceny ryzyka lawinowego, więc kupujemy komuś gadżet, przy okazji dbamy o jego bezpieczeństwo.